Ja что это agent 58. Płatny morderca. Uduszę twojego ojca gilotyną, a matkę wyruchaję na maszynie. Bez kalasz? Nikogda. Jeżeli ty Smirnoff nie pija, иди na chuj gady ty cholerny. Gotów na śmierć ludzka kreatura.
Agent 57.
8. 58.
Wiesz, gdybym miał zliczyć, ile błędów w życiu popełniłem, chyba nie starczyłoby mi palców. Mogłem spędzać więcej czasu z moim synem, ale chyba wolałem szukać akceptacji gdzieś indziej. Na moim grobie wyrosną piękne drzewa cytrynowe. Ja umieju molitić, umieju walczywać.
Ja umieju wódku pić, karmany wyworaciwać. Ja umieju malacić, umieju wymolaciwać. Ja umieju wódku pić, karmany wyworaciwać. Oj, limonczyki, wy moje limonczyki, a gdy rastocie w moim sadu. Oj, limonczyki, wy moje limonczyki, a gdy rastocie u Soni na balkonczyki. Jebot twoją mać! Sterwo! Agent 58. W 2022 roku dostępna gra na twój komputer stacjonarny Sputnik 900. Dostępny tylko w dobrych sklepach.